Witam wszystkich zgromadzonych przed ekranami, nazywam się Dawid160PL i to jest już czwarty odcinek z Pet Racera. Przed nami świat numer 4, czyli Dzika Goryla Dżungla. Kolejne 6 mapek do przejścia i zaczynamy od pierwszej oczywiście.
Dżungla to niebezpieczne miejsce, nie wiesz o tym?
Nie wiem o tym.
Lepiej uważaj, bo wszystko tu się może zdarzyć.
O, wszystko tu się może zdarzyć. No dobra, zobaczymy jeszcze. Ale jeżeli goryl mówi prawdę, no to spodziewam się bardzo ciekawych wydarzeń. No dobrze, zobaczymy, jak tutaj sobie poradzimy tym razem. Już nie mamy klimatu takiego śnieżnego, ale mamy tropiki. Więc w sumie jestem tym bardziej zaciekawiony, jak sobie poradzimy. O, już tutaj widzę rekin na czele, ale za chwilę mu się upiecze, mam nadzieję. Tak, kolejny świat, czyli oczywiście nowe trasy, nowe też bonusy. W tym przypadku mamy taki pistolet z wodą. No, możemy sobie zawsze użyć, w razie potrzeby oczywiście. Albo też po to, żeby oczywiście tego bonusu się pozbyć i żeby zebrać jakiś kolejny. O, turbo oczywiście też. No turbo będziemy mieć przez całą grę. Będziemy mogli przez całą grę właśnie ten bonus wylosować, jak i też kilka innych. Więc to mi się podoba. Tylko akurat ta trasa jest dość kręta, więc no nie wiem, czy turbo jest dobrym pomysłem, żeby na jakimś odcinku wykorzystywać ten dopalacz. Więc wiecie co, ja tak nie chcę ryzykować jednak tym, że gdzieś wpadnę na jakąś palmę <laughs> czy inne drzewo, albo na jakieś krzaki. Więc po prostu przejedziemy sobie bezpiecznie. Tak, pamiętamy, że jeśli chodzi o naszych adwersarzy, to ścigamy się teraz no nie tylko z żyrafą, czy też z bykiem, ale też z misiem. Tak, bo z nimi już zdążyliśmy wygrać w poprzednich odcinkach. No i rzecz jasna, nadal mamy 5 oponentów, więc kolejny gracz musiał odpaść. Na pewno rekin pozostał, już z tego co widzieliśmy. Pozostała też pantera.
I jeszcze chyba ktoś. Nie, chyba już nikt. O, cześć misio, co tam słychać? No, <laughs> chyba nie za dobrze, co? Jednak ta porażka, no, wpłynęła na niego. Najwyraźniej. Ta porażka oczywiście mam na myśli na ostatniej trasie, w poprzednim odcinku, kiedy to wygraliśmy z nimi to dość znacznie. No dobra, przyspieszymy na sam koniec wyścigu, <laughs> proszę bardzo. 2 minuty 52 sekundy, także szybko poszło. Nawet poniżej 3 minut się udało zjechać. Bardzo mnie to cieszy.
To najlepszy dzień w moim życiu.
Najlepszy dzień w moim życiu. Tak jest, kolejny najlepszy dzień naszego bohatera. Tak, dzielnego kierowcy, żółwia. No dobrze, trasa numer 2 tym razem wygląda następująco. Tak, zmieniła się już muzyczka na taką, którą już znamy. No nie, zabierają mi bonusy. No co za złodzieje. Ja wam pokażę. O, ktoś zostawił gaz, ale na szczęście nie na nas. Bo byliśmy z przodu, więc nie mogliśmy na ten gaz wpaść akurat.
Nie chciałbym być w ich skórze.
O, teraz my możemy sobie zostawić ten śmieszny gaz. A co do nowych bonusów, no to już akurat widzieliście już w akcji pistolet z wodą i mamy też oprócz tego banan. Banana sobie możemy... Ojej, jak ja jadę. No i oberwało mi się przez to. Tylko poprzez właśnie jedno wpadnięcie, przez nieuwagę. Tak, dobre słowo znalazłem. Ale mamy w ramach rekompensaty turbo i możemy sobie byczka wyprzedzić. Bardzo dobrze. Może jeszcze jakieś turbo znajdziemy. Fajnie by było. Ogólnie ta trasa też nie należy do zbyt długich. Akurat jedno okrążonko zajmuje poniżej minuty, więc też powinniśmy ten rajd zaliczyć dość sprawnie. Pod warunkiem oczywiście, że już na nic nie wpadnę. Już mam nadzieję wyczerpał się limit błędów. Tych większych. Przynajmniej.
Siema rekin. Ja sobie jadę po zwycięstwo. Ohoho. No, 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 widać, że chyba zemsta jest słona. Na to wygląda. Za chwilę mnie byku wyprzedzi. Znowu. No, także zaczyna się już dziać w tym odcinku. Już przeciwnicy nie jadą wcale aż tak tragicznie. Wprawdzie w pierwszym wyścigu no, wygraliśmy dość spokojnie. Tak tutaj no już troszeczkę ciężej się zrobiło. Już na pewno nie jest aż tak łatwo jak w poprzednich epizodach. Okej, mamy finish 2 minuty 51 tym razem, także o sekundę szybciej. No, teraz mi rzucasz ciastkiem, jak już jest po wszystkim
To najlepszy dzień w moim życiu.
w moim życiu. I przed nami wyścig numer 3, czyli już trzecia i ostatnia trasa w tym etapie, bo później, jak się już zapewne domyślacie, będziemy rozgrywać te same wyścigi, ale w drugą stronę. Także żadnego wyjątku chyba nie będzie. No i ktoś mnie poczęstował wodą tym razem.
Nie chciałbym być w ich skórze.
No i przez to no, trochę mi się upiekło, ale nadrobimy sobie, mam nadzieję. Tylko dajcie mi się rozpędzić. No teraz by się przydała jakaś ochrona, żeby właśnie zapewnić sobie niewrażliwość na wszelkie te przeszkadzajki, które nas zatrzymują. Albo oczywiście jakiś dopalacz, czytaj Pendolino. <laughs> O, mamy ochronę, mamy tarczę. No już tym razem ta trasa nieco dłuższa, minuta 17 około. Zajęło jedno okrążenie, ale pamiętamy oczywiście, że przeciwnik nas zatrzymał w jednym momencie, więc no troszeczkę nam to sekund zajęło, jakby rozpędzenie się od zera, ale zobaczymy, jak będzie w tym lapie, jak długo zajmie nam właśnie przejechanie tego okrążenia.
Nie chciałbym być w ich skórze.
Ale powiem wam szczerze, że bardzo mi się podoba to środowisko. Bardzo takie klimatyczne są te trasy. Zresztą akurat poprzednie światy też mi się podobały, więc akurat grafika, no jak na 2000 rok, no na pewno jest na plus. Dobrze, uważamy na katapultę. Na szczęście nie wpadliśmy na nią. No i tak teraz się zastanawiam, czy wykorzystywać dopalacz. Może wykorzystamy. Ui. Dobra, nie wpadamy na nic. Ui, ale lecimy fajnie. To był akurat bardzo dobrze wykorzystany bonus. Bardzo się cieszę. Tak, wrzucimy sobie banana na drogę. No i myślę, że też skończymy ten wyścig z bananem, ale na twarzy. I cyk. Mamy finish. Kolejny wyścig zaliczony. Tym razem już o wiele spokojniej niż poprzedni.
To najlepszy dzień.
I od razu wyścig numer 4. Jak tak dalej pójdzie, no to myślę, że może nawet zdążymy jeszcze w tym odcinku rozegrać jakiś wyścig dodatkowy. O, udało się tym razem rekina poczęstować wodą, co go oczywiście zatrzymało. Tarcza? Nie, niestety. Ojeny. Ale się gorąco nagle zrobiło, no nie. Jaka szkoda. No chciałem właśnie tarczę, ale gra nie chciała mi dać właśnie tego bonusa.
Nie chciałbym być w ich skórze.
No i widzieliście sami, jak to się skończyło. Dobrze, ci dwaj gracze postanowili sobie zrobić chyba małą przerwę, <laughs> skoro nie wiem, tak wolno sobie jechali, jakby no musieli się zatrzymać na jakiś czas. Może akurat zgłodnieli? Kto wie? Co to mamy?
Nie chciałbym być w ich skórze.
Ciacho.
No tak, co do nowych bonusów, no to chyba tylko widziałem pistolet z wodą, no i właśnie banana. I to wszystko. Akurat w świecie zimowym były aż 4 takie ekskluzywne bonusy. Czyli, no z tego co pamiętam, kowadło, śnieżka,
Zaraz ci pokażę.
zamrażacz, no i przyczepność. Tak, czyli aż 4 ekskluzywne bonusy dla właśnie świata zimowego. No tutaj niestety tylko 2, no ale zawsze coś, prawda? I jeszcze jeden lap nam pozostał. Wygląda na to, że też wygramy z łatwością. Ale jeszcze... Właśnie, nie chwal dnia przed zachodem słońca, tak chciałem powiedzieć. Jeszcze się wszystko może zdarzyć, jak <laughs> słusznie ten goryl powiedział. Tak, tym bardziej w dżungli. Tak, prawo dżungli, wszystko się może zdarzyć. O, misio sobie zrobił przerwę kolejną. No dobra, czemu nie? Ja sobie też zrobię przerwę, ale dopiero po tym odcinku. Zrobię sobie przerwę obiadową.
Nie chciałbym być skórze.
Dobra, kończymy, wpadamy do wody. I tuż właśnie za finiszem kończymy już rajd czwarty.
O, najlepiej.
I kolejny wyścig ekstra mamy odblokowany. Pod koniec odcinka sobie zobaczycie, jakie to wyścigi udało nam się odblokować. No i lecimy z wyścigiem piątym już. Także jeszcze dwa wyścigi do końca etapu czwartego. No i po tym odcinku sobie zaczniemy, znaczy w kolejnym odcinku oczywiście, etap piąty, co do którego mam największe obawy. Jak już zapewne wiecie. No ale przekonamy się dopiero właśnie następnym razem. Jak to będzie z rozdziałem piątym? Już sam jestem ciekaw, zaciskam rączki. Będzie turbo jakieś może? A, niestety. No, 57 sekund, pierwsze okrążonko. No, nie ma co narzekać.
Jeszcze fajna muzyczka leci w tle.
Nie chciałbym być w ich skórze.
Nie, naprawdę powiem wam, że ta gra mi się podoba. Mimo że może nie jest najtrudniejsza, to fakt, ale naprawdę jest taka no bardzo odprężająca.
Zaraz ci pokażę.
No niestety, sorry żółwiu, ale nie masz komu pokazywać. O, turbo, fajnie. Jedziemy. Ach, no. Akurat tutaj ostry zakręt musiał być, jak na złość. Nie wiem, chyba musiałem to pendolino wykorzystać na najgorszym chyba odcinku. Co tu się stało? Nie wiem, ale dasz radę, żółwiu, <laughs> się jakoś podjechać. Okej, dzięki. Akurat już tak niewiele zabrakło do finisza. Dosłownie metry nas dzielą od zwycięstwa. Ale zobaczcie, że przewagę mamy na tyle dużą, że spokojnie wygraliśmy po raz kolejny. Wow, to jest niesamowite.
To najlepszy dzień w moim życiu.
Jesteś pewien, że możesz mnie pokonać?
No jakże, jak pokonałem już trójkę szefów, no to... O, <laughs> i kolejny fajny silniczek. Nie, nie umiem już tego naśladować, wybaczcie. Ale nie, naprawdę fajne tu macie silniki w tej grze.
Nie chciałbym być w ich skórze.
<laughs> Nie. Tak samo fajny silnik jak ten żyrafy. Wow, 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 wow. No, mogłem się wstrzymać z tym turbo, ale jedziemy sobie. Dobra, skoncentrujmy się. Żeby nie trzeba było, wiecie, się denerwować niepotrzebnie.
No i tutaj goryl już dość dobrze jedzie. Cały czas siedzi mi na ogonie, jak widzicie.
Nie chciałbym być tchórzem.
No, nie odpuszcza skubany. O ile poprzedni
Zaraz ci pokażę.
rywale, no to no, sobie odpuszczali, ale goryl... Chyba jak na razie najlepiej jedzie, chociaż jeszcze nadal nie rewelacyjnie, ale już coś tam próbuje. O, ledwo tutaj przeskoczyłem, jak widzieliście przed chwilką. No i tak teraz sobie patrzę na czas, no i myślę, że zdążymy jeszcze w tym odcinku rozegrać jeden wyścig ekstra. Tylko jeszcze zastanawiam się, jaki dokładnie. Z tego co pamiętam, w pierwszym odcinku rozgrywaliśmy sobie wyścig turbo. No to dzisiaj rozegramy sobie może niską grawitację, co wy na to? Bo tam mamy bardzo taką ciekawą modyfikację wyścigu. Być może domyślacie się jaką, sądząc, znaczy wnioskując po nazwie. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy! O. Już myślałem, że znowu w coś wpadnę, na szczęście nie. Także zdaje się, moi drodzy, że mamy kolejną wygraną, czyli już czwartego pokonanego szefa w Pet Racer. Tak, bo już nic goryl nie zdoła zrobić. Ja sobie tutaj, o, <laughs> zrobię postój.
To najlepszy dzień w moim życiu.
No i świetnie, goryl na drugim miejscu podium, czyli oczywiście na tym niższym. W nagrodę za pomyślne zakończenie etapu możesz przejść do następnego, Księżyc Szalonego Robota, ale to dopiero w następnym odcinku. No i goryl będzie się z nami ścigał. Także już będzie czwórka szefów <laughs> od kolejnego wyścigu, znaczy od następnego odcinka. No i wiecie co, tak jak obiecałem, wyścig dodatkowy. Niech będzie niska grawitacja, wyścig numer 1. I przejedziemy się, zgadnijcie czym, pojazdem żyrafy.
Fizyka, grawitacja. To za trudne słowa? Bez tego to jest dopiero wyścig.
No dokładnie, fizyka, grawitacja, trudne słowa.
Bez tego to jest dopiero wyścig. No, co to za wyścig bez grawitacji? Za chwilę zobaczycie. No, aczkolwiek to jest, powiem wam szczerze, troszkę za dużo powiedziane, brak grawitacji, bo tutaj mamy grawitację po prostu obniżoną. A skoro mamy obniżoną grawitację, to znaczy, że po prostu dłużej opadamy na ziemię. <laughs> No tak w dużym skrócie, no. Oczywiście to najbardziej widać na jakichś zjazdach, na przykład jak gdzieś latamy. O, turbo, świetnie. Nie no, naprawdę komicznie brzmią teraz te dźwięki silnika. Jakby coś się
Pokażę im, co potrafią żyrafy.
zepsuło troszkę. A co do autka, to strasznie się ślizga. Właśnie nie wiem czemu. Ui. O, tutaj na przykład dobrze widać właśnie te modyfikacje. Dobrze widać, jak ta modyfikacja działa. O. No normalnie prawie jak na księżycu się czuję. <laughs> Dobra, muszę troszkę wolniej jechać, żeby znowu na nic nie wpaść. Nie no, ale przyznajcie, że fajny silniczek ma <laughs> pojazd żyrafy. <laughs> A właśnie, nie powiedziałem wam chyba, który gracz został wyeliminowany. Co ty, byku, odwalasz? No już nie pierwszy raz cię widzę, jak... Okej, tego nie skomentuję, co tu się w ogóle wydarzyło.
Pojedźmy sobie dalej po prostu. Okej, turbo, ale jeszcze nie chcę go zużywać. No właśnie, co do tego gracza. Skoro ścigaliśmy się z rekinem i panterą tylko, no to zdaje się, że musiała odpaść żaba. Także żaby już też nie będzie w kolejnym etapie. Oczywiście, jak pewnie widzicie, żaba powróciła, ale tylko właśnie na czas wyścigów dodatkowych. Ale już w trybie przygodowym już nie będziemy się właśnie z tą postacią ścigali. Dobra, i na sam koniec odcinka piękny finish. No i tym samym żegnam się z wami. Ten odcinek akurat był dość długi, więc trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia w następnym odcinku z Pet Racera.
Jestem wzruszony.